Medytacja z afirmacją siły. Znajdź miejsce i czas, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź albo połóż się i zamknij albo przymknij oczy. Uświadom sobie siebie w tym miejscu, w tym dniu, w tej właśnie chwili. Oddychaj łatwo, naturalnie. Bądź świadom każdego wdechu i wydechu. Nie musisz się czuć inaczej. Nie musisz niczego zmieniać. W ogóle niczego nie musisz. Po prostu obserwuj, jak oddychasz. Teraz skup się na palcach swoich stóp. Jak je czujesz? Jak czujesz każdy palec po kolei? Jakie doznania wiążą się z każdym palcem? Może dotykają się nawzajem? Może czujesz jakieś mrowienie, ciepło, drętwienie? Być może nie. I to też jest w porządku. Badaj po kolei każdy palec swoich stóp. Teraz całe stopy, kostki, łydki, kolana. Powoli przemieszczaj wiązkę koncentracji po swoich nogach w górę aż do bioder.
Jeśli rozproszą cię myśli, zauważ je, a potem skup się na oddechu i wróć do skanowania swojego ciała. Teraz skoncentruj się na pośladkach. Czy czujesz dotyk krzesła lub łóżka, jeśli leżysz? Może czujesz coś jeszcze? A dolna część pleców? Poczuj, jak opiera się o krzesło czy łóżko. Teraz kręgosłup, łopatki. Czy czujesz jakieś napięcie? Ucisk? Może rozluźnienie? Teraz skup się na swoim brzuchu. Czy czujesz, jak wypełnia się powietrzem przy każdym wdechu? Może czujesz coś jeszcze? Teraz klatka piersiowa, barki, ramiona, łokcie, przedramiona, nadgarstki, dłonie, palce. Jakie doznania czujesz w opuszkach palców? Może opierasz się na kolanach albo na łóżku, jeśli leżysz i czujesz dotyk materiału. Jeśli nic nie czujesz, to też w porządku. Pamiętaj, nie da się tego ćwiczenia zrobić źle.
Teraz skoncentruj się na swojej szyi. Może czujesz jakieś napięcie, łaskotanie, ciepło? Badaj po kolei brodę, usta, policzki, nos, oczy, brwi, czoło, czubek głowy. Teraz poczuj wszystkie części swojego ciała jednocześnie. Obejmij swoją świadomością całe swoje ciało. Przywołaj uczucia wewnętrznej siły. Podążaj za tymi stwierdzeniami. Powtarzaj je w swoim umyśle. Dawne błędy są źródłem mojej mądrości. Moja odporność psychiczna wzrasta z każdym dniem. Moja siła wewnętrzna jest zawsze obecna. Wzrastam i rozwijam się z każdym dniem. Moja wewnętrzna moc rośnie z każdym moim oddechem. Podejmuję dobre decyzje. Nikt nie może odebrać mi mojej siły.
Problemy traktuję jak wyzwania. Poradzę sobie z wyzwaniami, jakie stawia przede mną życie. Poradzę sobie ze wszystkim. Dokonuję mądrych wyborów życiowych. Moja siła wewnętrzna rośnie z każdym dniem. Kiedy będziesz gotów, możesz otworzyć oczy.